Czy wy też macie dosyć tego statycznego wnętrza w farmingu? Chcielibyście w końcu poczuć się jak w prawdziwym ciągniku, sterując całą hydrauliką oraz funkcjami z wnętrza kabin? Nie szkodzi. Ultimate Farmer wam to zapewni. Cześć moi drodzy, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Ja jestem Nocur, a dziś przedstawię wam konkretną dawkę najnowszych informacji na temat oczywiście projektu Ultimate Farmer. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to gorąco zachęcam do kliknięcia w ten przycisk na dole, ponieważ wtedy nie przegapicie żadnej nowości. Zostawcie również łapeczkę w górę dla zasięgu, a także komentarz z waszą opinią lub propozycją, bo pamiętajcie, że komentarze pod moimi filmami czytają twórcy. Tak więc do dzieła. Na samym starcie chciałbym przekazać wam coś bezpośrednio od Cynka, bo mimo iż we wcześniejszych materiałach było mówione dosadnie o kwestii zbiórek na grę, to niektóre osoby chyba nie zrozumiały i dalej pytają, bądź spekulują, czy na grę można wpłacać gdzieś kasę. A więc nie, na grę nie jest prowadzona żadna zbiórka i nigdy nie będzie. Zresztą sami posłuchajcie, co ma do powiedzenia na ten temat Cynek. Nie organizujemy i nie będziemy organizować żadnych zbiórek na grę. Zaznaczam to jedynie, gdyby kiedykolwiek pojawiły się gdziekolwiek jakieś spekulacje. Dla nas najważniejsza jest transparentność nad tym, co jest osiągalne według naszych możliwości i umiejętności, jak i praca nad projektem we własnym zakresie i tempie. W żaden sposób nie chcemy powielać błędów innych projektów, a tym bardziej nakładać na żadnego z naszych twórców presji odpowiedzialności za fundusze wspierających. Projekt musi powstać z chęci tworzenia czegoś nowego, lepszego, aniżeli spełniania deadline'ów i oczekiwań narzucanych przez crowdfunding, czyli finansowanie społeczności. Także mam nadzieję, że temat jakichkolwiek zbiórek jest jasny, klarowny, a także zamknięty. Pierwszą ważną informacją, jaką podzielili się z nami twórcy, jest kwestia sterowania funkcjami ciągnika i maszyn z kabiny. Posłuchajcie sami. W ostatnim czasie część teamu skupiła się na rigowaniu i konfiguracji wszystkich elementów sterowania w kabinie testowego ciągnika pod pełną obsługę myszą. Wszystkie przełączniki i panel dotykowy są przygotowane poprawnymi pivotami, ograniczeniami ruchu oraz logiką interakcji. Naszym celem jest brak statycznych wnętrz. Chcemy, aby każda funkcja w kabinie była fizyczna i realistyczna w obsłudze. Kolejne systemy będziemy integrować w następnym etapie. Jest to bardzo ważna informacja, która pokazuje to, że Ultimate Farmer będzie konkretnym symulatorem. Też w ostatnim czasie zastanawiałem się, dlaczego w farmingu nie ma podstawowo nawet funkcji, która pozwalałaby na sterowanie myszą fizycznie przyciskami z wnętrza. Owszem, jest na to modyfikacja o nazwie Interactive Control. No ale widzicie, po screenie Cynka ewidentnie widać, że pole manewru co do funkcji będzie raczej większe, bo pamiętajcie, że działanie tego modu zależy głównie od maszyny z podstawki lub modów, I po prostu nie zawsze to działa z moich obserwacji. Mam nadzieję, że jeśli już prezentowane jest nam coś takiego, to mam nadzieję, że będzie się dało również regulować lusterka, wysokość siedzenia, kierownicę i tak dalej. Przykładowo tak, jak jest to w kabinie ciężarówki w Euro Truck Simulator 2. Jeśli chodzi o samą mapę czy grę, to jest ona dalej work in progress, ale zarys mapy twórcy już mają. Co jest jeszcze ciekawe, na jedno z pytań na Facebooku o wsparcie dla VR Cynek odpowiedział, że Unreal Engine udostępnia natywne wsparcie dla VR. Jeśli wszystkie zamierzone cele zostaną osiągnięte, to rozważają oni rozszerzenie rozgrywki o VR, ale na ten moment nie jest to cel główny, a raczej furtka na przyszłość. W ogóle to teraz ważne info dla posiadaczy kierownic z Force Feedback, bo na oficjalnym profilu pod postem jeden z użytkowników zadał pytanie o wsparcie dla kierownic oraz pedałów. Twórcy odpowiedzieli, że planują dodać obsługę kierownic z funkcją właśnie Force Feedback. Dostaję również sporo zapytań odnośnie wymagań oraz optymalizacji. Trzeba to jasno powiedzieć, jest jeszcze dużo, dużo za wcześnie, aby przedstawiać szerszemu gronu jakieś zarysy wymagań, ponieważ tak jak powiedziałem wcześniej, wszystko jest jeszcze work in progress, ale dowiedziałem się jednej bardzo ważnej rzeczy, mianowicie twórcy mają zamiar wykorzystywać przy tworzeniu gry technologię Nanite w Unreal Engine 5, która to w skrócie pozwala na renderowanie bardzo szczegółowej geometrii 3D w czasie rzeczywistym, bez klasycznych ograniczeń poligonów i loadów. Czyli nie trzeba tworzyć kilku wersji danego modelu o różnej wersji poligonów, a silnik sam sobie dobiera poziom szczegółowości. Zachęcam Was do poczytania sobie o tej technologii. Dodam tylko, że technologia ta pozwoli twórcom na coś, czego w farmingu nie ma, a namiastkę zobaczyć można na pierwszych zwiastunach nowego Wiedźmina 4, czyli na przykład na stworzeniu roślinności 3D, ale jak finalnie będzie wyglądać to w Ultimate Farmerze, to czas pokaże. O optymalizację się nie martwcie, bo twórcy pracują nad grą tak, aby te słabsze konfiguracje również mogły grę odpalić. A właśnie, nawiązując do pisania komentarzy z propozycjami dla twórców Ultimate Farmera, to od teraz możecie zrobić to też bezpośrednio na Discordzie, ponieważ 2 dni temu oficjalnie wystartował serwer Ultimate Farmer. Jest to centralne miejsce dyskusji społeczności, publikacji materiałów multimedialnych i aktualności dotyczących przyszłego rozwoju. Niezależnie od tego, czy jesteś graczem, moderem, twórcą, czy po prostu śledzisz projekt z bliska, to właśnie tutaj odbywa się oficjalna komunikacja i ukierunkowane rozmowy. Na serwerze znajdziesz aktualności dotyczące rozwoju i postępów, dyskusje społeczności, zapowiedzi mediów, ankiety, rozmowy dotyczące modyfikacji, a także zweryfikowany dostęp dla twórców i mediów. Także serdecznie zapraszam Was do dołączenia, ponieważ oprócz tego wszystkiego mogę Wam powiedzieć, że osoby z Dev Teamu włączają się w dyskusję na głównym czacie, ale nie tylko, bo jest na tej grupie parę innych ciekawych osób ze świata farminga, w tym ja. Znaczy, Ja się za ciekawego nie uważam w żaden sposób, ale mówię po prostu o innych. No i właśnie z owej grupy wiadomo jeszcze to, że za około kilka miesięcy mają się pojawić, że tak to ujmę, pierwsze ujęcia z silnika gry. Przedstawią one dokładniej kierunek wizualny gry, jaki chcą obrać twórcy oraz co ważne, działający traktor z prezentacją fizyki, więc jest na co czekać. Mało tego, z oficjalnych informacji, jakie posiadam, wiadomo jest, że Dev Team pracuje nad realistyczną symulacją pojazdów. Obejmuje to m.in. wpływ masy na silnik w zależności od wybranego biegu. Symulacja uwzględnia także zarządzanie przełożeniami mechanizmu różnicowego oraz na przykład krzywe sprzęgła specyficzne dla każdego pojazdu. A to tylko część symulowanych mechanizmów, co w prostym tłumaczeniu oznacza to, że twórcy pracują nad tym, aby każda maszyna zachowywała się oraz jeździła inaczej. Mam nadzieję, że faktycznie będzie to na takiej zasadzie, że silnik będzie wydawał różne inne dźwięki podczas obciążenia, czy bez niego, ale też człowiek będzie czuł faktycznie obciążenie, jakie maszyna ma podczas danej pracy w polu. Także to tyle na dziś, moi drodzy. Dev Team się rozkręca i spodziewajcie się w tym roku większej ilości informacji. Projekt wskoczył po prostu na taki poziom, że cofnąć się już nie da. Jeśli będę mógł wam coś więcej powiedzieć, to oczywiście nagram kolejny materiał. Także co? Piszcie komentarze, dołączajcie do serwera Ultimate Farmer na Discordzie oraz subskrybujcie kanał. Do następnego, trzymajcie się, mówił Nocur, cześć, na razie.